Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Radio Pionier, model, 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 model K E H myślnik dziewięć tysięcy R D S. Radio jest yy, z końca lat yy, osiemdziesiątych. Jest to rok produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok i ma secret code. Yy, czyli no wiecie, jest zaszyfrowane i trzeba go odszyfrować. Warunek taki, nie używamy gotowych aplikacji. Jeśli takie są, to nie używamy. Yy, programatorów może będę używał, zobaczę jak to jest pamięć I dwa C, mam fajnie magistralę, magistralę rozszyfrowaną, to może odczytam ją jakimś, jakąś swoją aplikacją, yy, ale jeszcze zobaczę, czy, czy będzie taka potrzeba, czy... No mamy zadanie, wyciągnąć kod. I tyle. Code. Ok, nie będziemy tutaj próbować, ale mamy code. No i dobra, czyli radyjko działa.
Podniosłem mechanizm na kasety i szukałem pamięci. Pamięcią okazało się, okazał się układ P D, yy, P D G zero jedenaście. Tak. Niestety żaden mój programator nie obsługiwał tej pamięci. Sprawdziłem w nocie katalogowej, jak to wygląda, no więc mogłem działać dalej. A więc podlutowałem analizator stanów logicznych, żeby sprawdzić, jak wygląda komunikacja, jakie są cykle zegara, w jakich paczkach są wysyłane te, te dane. A może też chciałem nawet podsłuchać, zobaczyć, co radio pobiera, żeby nie, nie musieć katować pamięci flashowaniem. No, ustawiłem S P I i badałem, jak to wygląda. Każdy cykl zegara, jakie dane.
Teraz próbuję znaleźć sekwencję, jak to mniej więcej wygląda i gdzie jest, gdzie jest ukryty licznik. No i zobaczymy. No na razie, na razie tak se, ale z biegiem czasu. A tutaj zablokowałem już licznik prób, bo próbowałem trafić i nie wiedziałem, że jest ograniczona liczba prób. Tym bardziej musiałem tą pamięć już odczytać, a nie tylko sprawdzić kod.
No to co, nie pozostało mi nic innego, jak to wszystko rozebrać, dostać się pod spód płyty, by yy, no, wylutować ten układ. Myślę, że to dalej nie wymaga jakiegokolwiek komentarza, więc macie wsłuchać się w szum serwisu. No i teraz tak, do rozlutowania użyję rozlutownicy. Można użyć różnych sposobów, każdym, każdy robi jak mu wygodnie. Mi wygodnie jest tą roz-, rozlutownicą, mimo że wcześniej miałem Z D dziewięćset piętnaście i było dużo, dużo gorzej w porównaniu do tej. Lokalizuję sobie układ, oczywiście mikroskopu ja nie muszę mieć do tego, tylko jest po to, żebyście wy widzieli cokolwiek, żeby to nie było nudne. No to postanowiłem, że będę to robił jakoś pod mikroskopem, mimo że nie jest to za komfortowe. No i lecimy pin po pinie, nóżka po nóżce. Dalej też to nie wymaga komentarza.
Wleciała mała modyfikacja, podstaweczka. Żebym nie musiał się pierdzielić wiele razy z tym radyjkiem, tylko w podstawkę. Spróbowałem jeszcze użyć innego programatora, nawet wpisałem inną nazwę, niestety też nie było dostępnego układu. Szybka analiza też niestety nic nie dała. No więc nie było wyjścia, trzeba robić swój programator na własnych zasadach, na dokumentacji, by wiedzieć, co się dzieje, nie korzystać z gotowców jednak. No, pamięć umieszczona. P D G zero jedenaście. Miałem użyć tego mojego multitoola, ale robi ostatnio do utrzymania terrarium. No. Więc no, nie mogłem.
Schemat prosty, podobny do S P I, to już zrozumiałem. Następnym krokiem było zrozumienie data read oraz data write, jak to się odbywa na poziomie bitów, budowa wewnętrzna i można ruszać. Jeszcze timingi oczywiście.
Odpalamy, no i klikamy R, read. I mamy.
Teraz tak, na przykładowym zrzucie znalazłem sobie licznik, gdzie jest, no i kod. Tak wygląda. Najlepiej sobie wszystko rozpisywać jak w matematyce, żeby lepiej zrozumieć, przeanalizować to. Jest kilka różnych możliwości, dotąd trzeba wbijać, aż się zrozumie, aż zadziała, nie? I potem wyciągać wnioski. Więc wyobraźcie sobie, ile tych razy liczników <laughs> zablokowałem, żeby się dowiedzieć, jak to działa. No ale przyniosło to swoje efekty, ponieważ no, udało mi się to rozszyfrować mniej więcej. Wykorzystałem też wiedzę z poprzedniego filmu, w którym też się bawiłem takim radyjkiem, ale tam było dużo, dużo prościej yy, niż tutaj.
No i teraz, żeby zmienić pin, no to zróbmy tak, read, odczytajmy. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery hasło, zmieńmy go na sześć, pięć, trzy, cztery. Mamy zmienione sześćdziesiąt pięć, trzydzieści cztery. Zwróćcie uwagę na kod. Także teraz piszmy go. Git. Także jeśli chodzi o mm, to radyjko, fajnie udało się to zrobić. Yy, tak naprawdę mając programator zrobiłbym to sto razy szybciej, nawet nie byłoby z czego filmu nagrywać, ewentualnie z dekodowaniem chwilę miałem też za, e, zagwozdkę po prostu. Najdłużej się zeszło ze zrozumieniem tej pamięci, jak ona działa. Nie było to zwykłe S P I, tylko była to komunikacja bardzo podobna, lecz dwadzieścia cztery cykle zegara. Trochę inaczej, inaczej te dane były wysyłane, mieliśmy dwa y, takty puste na początku, potem pięć kolejnych w środku, y, no i zrozumienie tego trochę mi czasu zajęło, nie ukrywam. Ja lubię analizować, yy, sprawdzać, dlaczego to się tak stało, liczyć te cykle zegara, gdzieś mi się tam jedyneczka pojawi, gdzieś zero, już jest fajnie. Także z tego czerpię przyjemność, a nie z samego tego, czy opłacało się, czy nie.